Muszę poprawić fryzurę, bo mam na mostowiaka. Cześć kochane ludziska, a teraz dla podwyższenia jakości obrazu założę okulary. Zobaczcie, jaki Belmondo, dobra, fuck you z okularami. Oczywiście co za... Zachowam się jak prawdziwy youtuber. Szybciutko subskrybujemy, jeśli nie subskrybujecie, to jakiś dzwoneczek, ktoś tego nie potrafi jeszcze tego zrobić, żeby była ta ikonka. Walić to. Dobra. Dzisiaj chciałem mówić o życiu na swoich zasadach, o w ogóle życiu. Nie wiem, czy w ogóle to zakumacie, ale w sumie to nie ma żadnego sensu. A jak jesteście inteligentni, <laughs> teraz wam pojechałem, to zakumacie. Jak nie, to po prostu nie zakumacie. Znaczy, <laughs> dobra, jedziemy z tematem. Jest jakaś taka narracja, takie gadanie, ja bardzo długo w to, nie wiem, wierzyłem, też to często powtarzałem, że... A w ogóle mam nadzieję, że mnie słyszycie, że... No właśnie, że co? Że nie żyję na swoich zasadach, okej? Że nie jestem sobą, że zakładam jakieś maski, że to nie były moje decyzje, że ja coś muszę i cholera wie co. Dzisiaj mam trochę inną narrację, bo ja uważam, że zawsze w swoim życiu byłem sobą, no bo jak nie sobą, no to kim? No przecież to jest, kurde, w cholerę nielogiczne. A dzisiaj przynajmniej dla mnie to jest w cholerę nielogiczne, że gadanie, że jak piłem alkohol, to nie byłem sobą. No byłem sobą, tylko byłem sobą Adamem pijącym alkohol. Jak dzisiaj to uważam za branie odpowiedzialności za swoje życie, to o odpowiedzialności, to też kurde takie słowo. Nie wiem, jak się w ogóle z wami kontaktować, żebyście w ogóle cokolwiek zrozumieli, to co ja dzisiaj wam chcę przekazać. Chciałem wam przekazać, tak w jednym słowie to mogłem, bądźcie dla siebie dobrzy, <laughs> to i koniec filmu, ale no dobra, jedziemy dalej z tematem, bo będzie za krótki. Chodzi o to, że w każdym momencie mojego życia To ja podejmuję decyzję. Nawet jak mi się wydaje, że ja coś muszę, że ja coś robię przeciwko sobie, no to przecież to ja robię coś przeciwko sobie i to wynika zawsze z moich potrzeb. Czy to moje życie jest dzisiaj, że przyjechałem się tutaj nad rzekę i nagrywam do was ten film i mówię, wow, jak ja mam teraz super życie, bo mogę sobie o godzinie tam którejś skoczyć do rzeki, mogę sobie do was nagrać filmik, mogę za chwilę wyjechać z ludźmi nad morze, mogę za chwilę wyjechać na drugi koniec świata. Boże, jakie ja mam cudowne życie, kurwa. Moje życie było zawsze cudowne, jeśli muszę w ogóle jakoś określać. Kurde, nawet jak kilkanaście lat siedziałem temu za garażem i myślałem, żeby się zapić na śmierć, czy że chciałem, nie wiem, popełnić samobójstwo, to też w takich momentach no miałem po prostu takie potrzeby. Może to dla was dzisiaj być trochę może niezrozumiałe to moja gadanina, ale no chciałem się tym podzielić, że za każdym razem w moim życiu odbywa się to, co się ma odbywać. Bo jakby się miało odbywać coś innego, to by się odbywało coś innego. W ogóle dzisiaj taka chęć, ja często to lubię, mówię ludziom właśnie na swoich gdzieś tam warsztatach, które prowadzę gdzieś tam na grupach wsparcia z racjonalnej terapii zachowań, czy na meetingu dda. Ja mówię o tym, że ja nie jestem jakimś zbiorem, kurwa, nieudanych rzeczy, nie jestem zbiorem, kurde, nieudanych, kurwa, decyzji moich rodziców, kurwa, tylko no po prostu tak jest, no bo kurwa, jak zakumałem, że w końcu to tak nie do końca są moje decyzje, bo jak ja mogłem zadecydować o tym, że ja się urodziłem w rodzinie i będę synem Tadeusza i Danuty? <laughs> Powiedzcie mi, zdradźcie mi tę tajemnicę, czy ja o tym decydowałem? No prawdopodobnie nie. No może tam, tak jak dzisiaj sobie rozmawiałem z koleżanką, że rzeczywiście może tam są jakieś rozgrywki u góry i się losuje super rodziców albo kiepskich, losuje, że jestem murzynem, czy losuje, czy jestem Chińczykiem, kurde, no ale dzisiaj już, no dobra, tego nie wiem. No wiem tylko dzisiaj, że podchodzenie do siebie i do każdego momentu mojego życia, że jest okej, no tak muszę używać jakichś słów, i braku chęci zmiany. No ale jak braku chęci zmiany, jak jeśli napierdalam głową o ścianę? Jak braku chęci zmiany, jeśli kurde non stop kleję? Adam, co ty kurwa pierdolisz, kurwa? To trzeba zmienić. Nigdy tego nie zmienisz, jak tego nie zaakceptujesz. Nigdy nie będzie ci w życiu dobrze, jak nie będzie ci dobrze w tym momencie, w którym jesteś teraz. Brzmi jak jakieś gadanie. O, rybki rosną. Jestem nad wodą i tutaj pani ma taką działeczkę i właśnie sobie postanowiłem, że jutro do pani przyjeżdżam z ciastem. Jest pani jutro? Jutro przyjeżdżam na ciasto do pani. Przyjeżdżam z ciastem. Jest pani tutaj na działce? Jutro przyjeżdżam na działkę do pani z ciastem. Jest pani jutro?
Jutro ma padać prawdopodobnie, dlatego, ale w sobotę na pewno będę.
O, jutro ma padać. No to przyjadę do pani w poniedziałek wtedy. No i bardzo dobrze. <laughs>
W sobotę na pewno.
W sobotę jestem nad morzem, ale w poniedziałek do pani przyjadę z ciastem i sobie chętnie zjemy.
No, Sam pan gdzie
No.
No, dzisiaj wysoki stan wody.
No, jest rewelacyjny.
Ja miałam tak, że wie pan, ciągnęłam wodę tutaj, to muł ciągnęłam zamiast wody.
Wow, super. Wszystko jest tak, jak powinno być. Trzymajcie się, kochane ludziska.
A co pan obserwuje? Co pan? No. Proszę.